Siemanko, a to jest mój ostatni dzień w Mesirian. Ja już spakowany i gotowy do wyjazdu. Jak wyruszyłem z Chiang Mai, to pojechałem trochę na północ, później pojechałem na zachód, takie kółeczko zrobiłem i zjechałem tutaj na Mesiri, do Mesirian, na dole jestem. No i teraz zaczynam już powrót z powrotem do Chiang Mai, czyli jadę z powrotem w tą stronę. Mam jakieś sto trzydzieści kilometrów do, do przejechania dzisiaj. Nie jadę jeszcze do Chiang Mai, do Chiang Mai mam jeszcze z jakieś dwa trzy dni. Tak, ale dzisiaj sto trzydzieści kilometrów z powrotem na wschód już w stronę Chiang Mai. Więc ja się zbieram i czas na jakieś przygody po trasie. Promka na tajskie Red Bulle dwa za osiemnaście. A normalna cena to dychę. To, że Red Bull pochodzi z Tajlandii, no to już wiecie, już wam mówiłem wcześniej w którymś tam filmiku. Oryginalna receptura pochodzi z Tajlandii. Pierwsza różnica taka, że ten Red Bull nie jest gazowany. W ogóle nie ma gazu. Druga różnica jest taka, że to jest konsystencji syropu i smakuje jak syrop, jest bardzo słodki. A i trzecia różnica jest taka, że on jest, em, na tyle mocny, że nie można go sprzedawać w Europie ani, e, ogólnie gdzieś tam w Stanach, w zachodnim świecie, gdzie oni dbają o nasze zdrowie. Więc, e, taki mocny Red Bull można dostać tylko w Tajlandii. I słyszałem, i nie wiem, czy to prawda, ale słyszałem, że tajska rodzina nadal ma pięćdziesiąt procent udziałów w firmie Red Bull. Nie mam za bardzo dzisiaj czasu szukać, więc, e, jem tutaj, gdzie jadłem wczoraj, czyli pod nosem. No i tak, no i tak. Mam dzisiaj długą drogę, więc szybka, szybka akcja ze śniadaniem i, i spadam dalej. Zobaczcie, jaki ma przyrząd do krojenia jajka. Cyk, sznurkiem. Thank you. Chrupiąca wieprzowina z ryżem za pięć złotych. Ale to już wiecie, bo wczoraj tyle samo kosztowało. Cześć dziewczyny. YouTube.
อะไรคะ
YouTube. Mm.
Are you a YouTuber, right? You are YouTuber, right?
Yes, yes. Small one.
Small one, okay.
No, dobra. <laughs> Jadę, jadę. Zjadłem i lecę dalej. Jak pani nosi tutaj dzieciaka? Dzisiaj nieźle wieje na trasie i muszę się ubrać ekstra. Choć ekstra to mam tylko koszulkę. Więc zarzucę koszulkę jeszcze.
Na to pójdzie bluza. Trochę, trochę da. Zmarzłem już, przejechałem trzydzieści kilometrów, a zmarzłem. A jeszcze stuwa. Damy radę. Muszę zrobić tankowanko na trasie. Zapomniałem zalać w mieście. Użyję tego sprzętu. Dobra, biorę wachę za stówkę. Ej. Co jest z tobą? No dawaj, dawaj. Hmm. Dobra, to ja sobie to ogarnę. <laughs> Dobra, inną stówkę przyjęło, mam nabite sto batów. Litr trzydzieści osiem kosztuje. Startujemy. Aha, to trzeba trzymać. Jak dojdzie do stu batów, to się automatycznie wyłączy. dziewięćdziesiąt.
ขอขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
Ej, pięknie. Dzięki. Po przejechaniu dziewięćdziesięciu kilometrów na trasie są jakieś gorące źródła. dziesięć kilometrów z głównej drogi. Jadę zobaczyć. Ale słońce świeci. Jadę zobaczyć, co to za, za źródła. Dzieciaki, jaki mają namiot do zabaw. Tam mama odpoczywa. Tam jakie maleństwo. Jestem na tych gorących źródłach. dwadzieścia pięć zeta chcę, żebym mógł sobie tam popływać w tym jeziorku i tam jakiś basenik mały jeszcze. Nie dla mnie taka atrakcja, spadam dalej. Zatrzymałem się na kawę po drodze, ale kawy nie ma. Kawiarnia zamknięta, ale widok na rzekę jest niezły. Ale świetny mostek.
Wygląda na to, że ta pani nie ma tutaj za dużo gości w tej swojej restauracji. Więc ja ją wesprę i, i zjem u niej lunch. Dzień dobry. Mówi, że ma jakąś zupę nudlową. A co tutaj masz? Noodle soup? Tu. O kurde. Łyżka wpadła. Babcia, łyżka wpadła. Ojej, no rozrabiałem jej. Zobacz, łyżka wpadła.
โอ้
No. O. A to co to?
น้ำจิ้ม
Noodle soup? Aha, do innego jakiegoś makaronu. Dobra, to ja sprawdzę najpierw.
อันนี้ อันนี้ซุปก๋วยเตี๋ยว
Najpierw menu sprawdzę. To ja zupę poproszę z nudlami. Tak, to...
อันนี้เอาไหม
Co to jest?
ลูกชิ้น
Nie wiem, co to jest. Tak, dawaj, dawaj.
หมูหมูหมูหมู
Eee, wieprzowina. A, jest, jest. Tak, tak, tak. Dawaj, dawaj te kulki, kobieto. Zjemy wszystko. Dobra, dobra, już siadam. Tak, tak, tak. Wieprzowina z bazaru. Ulala. Ha, chwilę, chwila i zrobione.
Wow, ale pełna micha. Brawo babciu, brawo. I tak, mam zupę za pięć złotyszy. A, gorąca. Sadu papai to ja też jeszcze nie widziałem. Zobaczcie, jak rośnie papaja. Jakie owoce, ile ich ma. W tej wiosce mają wodę filtrowaną. Można sobie ją kupować. Zaraz, zaraz zobaczymy, czy mi to zadziała tutaj. Tu. Dobra. Wrzucam jednego bata, czyli jakieś dwanaście groszy. Ej. O kurde. No to wychodzi, że z jakieś dwa litry by były. Byłem właśnie w tamtym sklepie seven eleven i nie sprzedali mi piwa, bo oficjalnie od czternastej do siedemnastej nie można sprzedawać alkoholu w Tajlandii. To tyle oficjalnie. A po drugiej stronie ulicy jestem w sklepie takim lokalnym i jest zimny Chang. Dojechałem do wioski Meczam. Zajęło mi to w sumie cztery godziny. sto pięćdziesiąt kilometrów zrobiłem. No to nie tak, nie tak źle. Jechałem krótsze trasy sześć godzin. Ale powiem wam, że ta wiocha jest położona w tak malowniczym miejscu. Już nie będę dzisiaj nagrywał, nie będę dzisiaj latał, bo jest po szesnastej. Muszę najpierw znaleźć hotel i się ogarnąć tutaj, więc jutro to zrobię. Co najlepsze, że tutaj wszystko jest zielone. Gdzie jak wcześniej jechałem, te pola wszystkie były suche, a tutaj ta wioska jest zielona. Więc już mi się tutaj podoba. Dobra, starczy, starczy. Jadę, jadę poszukać hotelu. Sprawdzałem, sprawdzałem na Agodzie, no i znowu nie najtańsze noclegi są w tym miejscu. pięćdziesiąt, pa-, pięćdziesiąt parę złotych jedna noc. Więc jak na Tajlandię, to drogo. Drogo, jak ja płaciłem osiem złotych w Chiang Mai, Ale jadę, popytam o ceny, bo ceny mogą być różne. Ceny mogą być inne na miejscu niż na stronie. Znalazłem jakiś hotel, jadę podpytać o cenę, ale widzę, że tu jest pływalnia, jakiś basen, więc to może być poza moim budżetem. Ale jadę zapytać. czterysta batów chcę, czyli pięćdziesiąt złotych. Idę zobaczyć pokój. No daleko, gdzie my idziemy, koleżanko? <laughs> A, tam są domki. Pięknie, pięknie. Taki skromny pokój jak za pięćdziesiąt zeta. Lodówa jest, to też jest ważne. Łazienka. No dobra, ale pięćdziesiąt złotych to jednak dwa razy tyle niż ja bym chciał dać. Thank you. Trafiłem na jakąś procesję w mieście. Znalazłem bardzo ładne, spokojne miejsce. O, już mój sprzęt zaparkowany. Tak, już, już się zdecydowałem, zostaję tutaj. Pokażę wam teraz, gdzie będę spał. Tutaj oczywiście kaweczka, kawkę już piję. A to jest mój pokój. Tak, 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 Host- hostelowy pokój. Łóżka do wyboru, mogę sobie wybrać, które chcę. Jeszcze nie zdecydowałem, muszę się zastanowić. No, albo któreś z tych trzech, no albo te na środku. Zobaczymy. Co najlepsze, że... Aha, jeszcze pokażę wam łazienkę, bo łazienka jest na zewnątrz. Toaleta. Nie najgorsza jak na takie warunki. Toaleta i prysznic.
Chciał trzydzieści sześć złotych za pokój, no ale w tym jeszcze było śniadanie i na śniadanie angielskie śniadanie, jakieś parówki, jajko. No to ja tego nie chcę, zrezygnowałem ze śniadania, a ja mówię, ale spuść z ceny. No i będę płacił trzydzieści złotych za noc, więc sześć złotych, sześć złotych zaoszczędzam, a za sześć złotych to zjem sobie śniadanie takie, jakie ja będę chciał. Więc zostaję, mam miejsce i lecę się porozglądać na miasto. Ja to mam łeb. Zostawiłem bluzę w sklepie tam, gdzie piwo kupowałem. Jadę, <laughs> jadę zobaczyć, czy jest jeszcze. W tym sklepie zostawiłem. Tak, tak, zapomniałem. Thank you. Ja to mam łeb. Już dwie, palo, dwie pary okularów przepiłem. A coś jeszcze tam było, już nie pamiętam. Ale ja to muszę uważać na takie rzeczy. Zatrzymałem się przy drodze i gdzieś mnie wołają chłopaki. Zaraz zobaczymy, o co chodzi. A robotę jakąś skończyli. Jest jakaś ekipa. Takie zawody lubią alkohol. O, tak, tak, widzę, widzę. Hello.
สวัสดีครับ เนี่ย หัวเนาะ
อ่า
Co tutaj, chłopaki? Impreza? Jedzenie?
ลาบซ่าเฮ้ยฮอก
To nie woda.
นิดหน่อย
นิดหน่อย
บอมไปไหนบอม
Tajska łyżki.
เมื่อก่อนมันคือหนานงเนี่ยเรื่องเฮียนบะโอ้ว่ะจะมา
Spróbujemy.
ลาบ
Jakaś domowa... A to co to?
ลาบ
Kaszan... Jak kaszanka pachnie.
อร่อยอร่อย
O. O, o.
ฮัล โหลโล
Mocna. Wolę samogon.
ขึ้นมากว่า
เอาชิมดู
Co to jest? No. Wygląda jak kaszanka albo...
ได้อยู่
นี่ เอานี่ กิน
Dobre. Mm. A.
อร่อย
A. Chłopaki polali drugiego. Trzeba strzelić, no. O. Wykręca, wykręca. Trzeciego polali. O. Opa, a w Polsce pijemy tak. Tak, o. Teraz, no. Brudzia, dawaj.
เปิด ตั้งกันอ๋อ
O.
โอ้เพื่อนกัน
O.
สุดยอดเลย
Ale petarda. Na kolację zamówiłem sobie smażoną wieprzowinę z ryżem.
เออจะได้ออกไปประเทศนอกได้ต่างประเทศจะได้
Szefowa lubi YouTube. Taka mała kuchnia troszeczkę. Tak wygląda moja kolacja. Smażona wieprzowina i ryż. Średnia była ta wieprzowina. Jedna z gorszych, jakie jadłem, wam powiem.
โอเคโอเค โอเค
Ale za to biorę jeszcze woreczek zupę do pokoju.
โอเคโอเคถ่ายรูปเอาลุงไป
Już mi tu ładuje. Tu mają taki lejek.
โอเคโอ เคโอเคถ่าย รูปลุงเอาลุงเอารถเอาลุงไป ประเทศนอกเลยเลย อู้ไปตัวกันวันนี้อยู่ประเทศไทย วันนี้กำลังจะกินอย่างนี้เลย
Nalewa. Tajlandia najlepsza, jest.
อื ม วันนี้กำลังจะกินอย่างนี้เลยเปียดเปียดเปียดเปียด
Zupa do woreczka.
เปียดเปียด
Elegancko. Tak jest.
เอาเลยยกเลยโอเคโอเค
Danie na wynos gotowe. Wyskoczyłem na chwilę do sklepu, a, a koledzy znowu mnie zaprosili na whisky.
Yeah,
Whisky, whisky, Thai whisky, o. A zdrowie. Mm.
อ่า
O.
แล้วเป้ไปไหน
Jednak mnie tu kurde lubią. Dostałem, e... o, może nie pół, ale taka jedna trzecia butelki z samogona tajskiego, więc jadę do domu.
ใส่เท่าตัว
Zamówiłem jeszcze papaja salad do pokoju, ale tylko połowę.
มึงใส่แหกะ
Tak, tak.
ฮะนี่ใส่กะปลา
Tylko pół, mama.
ฮะโอ้ยเนี่ยใส่เท่าตัวเขาบอก
Pół, pół.
อย่าไปลากกูสักคนนะกูจะตบแน่มึง
Ale mama, no nie wiem, czy zrozumiała, że ja chcę pół i widzę, że robi całą. Wróciłem już na pokój i czas zdecydować, które łóżko. I moja decyzja padła na numer cztery. Wybieram łóżko numer cztery. Te tutaj.
Wielkie dzięki za dzisiaj. U mnie już godzina dwudziesta trzecia, więc ja jeszcze chwilę popracuję i uciekam spać. Trzymajcie się i do zobaczenia jutro.